Siema wszystkim, z tej strony Hitman i witam was w pierwszym odcinku nowej serii na moim kanale. Będzie to seria, jak możecie zauważyć, z Minecrafta. Je i będę grał z kolegą, który się nazywa...
Gyros.
Przywitaj się, Gyrosie.
Jestem dziewczyną. Cześć.
Świetnie. I gramy na serwerze, jaki to jest serwer? Y...
E, Mineplex.
Mineplex i będziemy grać pierwszy tryb Dragon Escape. I
To jest ogólnie mikser arcade.
no na pewno y, widzieliście ten serwer już u S K K F-a, Pingwina czy u jakichś większych youtuberów właśnie z Minecrafta. Ja gram pierwszy raz na tym i, i jak będę lamił, to wiecie, nie hejtujcie tam za bardzo mnie. Ale na razie widzę.
I tak cię zhejtują, że ze mną nagrywasz.
Yy, czemu?
Z takim gyrosem.
Ale ja lamię już.
A!
Nie! Wpadłem do lawy, nie? <laughs> Świetnie. I koniec teraz, tak? Muszę czekać na koniec rundy.
Tak, też się zabiłem.
Fajnie.
Kurczę. Ale jestem piąty na razie. Szósty.
Będę ci kibicował. Ogólnie ja nie lubię ogólnie parkura, także e, za bardzo też nie umiem parkurować.
No ja już spadłem. Parkour jest spoko.
Mam nadzieję, że za chwilę będzie jakiś lepszy tryb, z którego będę mógł e, trochę pokoksić. Założę się, że teraz tysiąc e, subów na minus poszło, bo zacząłem nagrywać Minecrafta, ale e, <laughs> tak.
Już koniec. Wszystko dla pieniędzy.
Mamy teraz chwilę czasu, to może powiem wam, dlaczego akurat Minecraft, no bo e, analizując statystyki e, wywnioskowałem, że właśnie najwięcej widzów dochodzi mi z Minecrafta i dla Minecrafta właśnie subskrybujecie ten kanał i stwierdziłem, że jeżeli jest FIFA, Battlefield, to dlaczego też e, widzowie, którzy lubią Minecrafta, a nie lubią akurat B F-a czy FIFA, nie mogliby oglądać, więc proszę bardzo. Na razie minigamesy. Może będzie jakaś seria na modach kiedyś, ale to jeszcze muszę przemyśleć. I zapraszamy na kolejną rundę i jest to jakiś One in the Chamber chyba, tak?
Tak.
Wow, to chyba chodzi o to, że trzeba się strzelać i giniesz na jeden strzał. Fajnie. Lubię takie właśnie. Pierwszy raz gram takim czymś.
<laughs> Już padłem.
O kurde.
Ogólnie to jest, to jest spoko takie. A!
Tu trzeba z łuku strzelać, wow.
Lag.
I zmarnowałem już jedną strzałę. Z siekierki więcej będę brał chyba.
Też.
Będzie pierwszy kill, jest pierwszy kill i umarłem. Hmm. Kogoś ze snajpię teraz. Epicki. Ale ścięło mnie, ja pierdzielę.
Już. Tam są lekkie lagi na tym serwerze. Chociaż i tak dobrze się trzyma.
I znowu...
Ale nie zdjęli.
Nie, zabiłem, zabiłem go.
Poluję na ciebie.
Lol, co się z tym typem dzieje? Ale go zlagowało. O, Gyros. P V P master.
Ła, ła, ła.
Yeah. Muszę nie, zabił mnie.
Nie!
Epicki strzał nie. Ja ogólnie w Minecrafta bardzo mało gram. I muszę ogarnąć na początku. A tobie wcale lepiej nie, lepiej nie idzie ode mnie.
Jeszcze.
Masz też dwa fragi.
No nie. Z łuku, e, z łuku nie umiem strzelać.
Nie trafiłem go. Nie trafiłem.
I mam laga. I...
No nie, jakie lagi, ej. Fatalnie się gra.
Takie lekkie, takie lekkie są.
Jest.
I szmatu.
Nie trafiłem, fuck. Ale jakiś koleś koksi.
Nasze dziesięć. O! Super lag.
Ale mnie laguje strasznie, ja pierdzielę.
Widzę cię.
Już nie ma mnie.
What the fuck?
Ale epicki. Epicki strzał.
Typo ora, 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 pewnie zje koksa i to.
Ach, nie.
Dobra, pięć. Ile, ma, ile masz pięć zabitych?
No, ale koks.
Ilu?
Sześć. Sześć mam. <laughs>
Zrozumiałem, cześć mam. A.
Jest, ale ja pierdzielę, chłopie. Ale longshot. Ale koksze. Taki snajper. Jak to będzie, to... Jest! Ale seria. Trzy fragi, chłopie. Z takich odległości.
Gratulacje.
Dzięki, wiesz. O, widzę cię. Nie, ale musiałeś się ruszyć. Kurde. Które mam miejsce? Hmm, piąte chyba. Także całkiem nieźle jak na pierwszą rundę.
Dziewiąte. Nie, no dziewiąte masz miejsce.
Dziewiąte, aha.
No.
No to w, w myślę, że jeszcze jeden minigames i koniec odcinka będzie. I Milk the Cow. <laughs> Znasz ten tryb?
Dojenie krów, tak. Musisz doić krowy i od razu to mleko pić. Im więcej tak. Ten wygrywa.
O kurde, może być ciekawe.
No to jest śmieszny tryb ogólnie.
Spoko, zobaczymy. Obiecuję wam, że w kolejnym odcinku już ogarnę te minigamesy wszystkie, o co w nich chodzi. Pogram trochę i już nie będzie takiego lamienia.
<clears throat> Wszystko dla hajsu.
Także nie martwcie się i nie słuchajcie Gyrosa. <laughs> On jest kobietą.
A i te krowy te też cię odpychają i też niektóre wypieprzają. Jak mały niebieski samochód.
Lol. Chodź tu, krowo. A małe krowy da się doić?
Nie, chyba, tylko duży. O, ale nie.
O, świnie. Kurczaki!
Właśnie, bo tu też krowa może być player. I te ci playerzy cię wybijają. Do góry, może zauważyłeś.
No mnie... Cały czas mnie coś wybija do góry.
O.
Siedem. Ła.
Jestem drugi.
Chłopie, ty to ogarniasz już. A ja lamus jestem.
Się tak wygląda teraz. <clears throat>
Ogarniam, ogarniam. Dziesięć.
Ale...
Kurde, trzynaście. Ale koks.
Drugi, kurczę, a ty trzeci jesteś.
No.
G G W P.
Jestem trzeci, koniec? Ja, ale epicko. Kurde. To już chyba koniec, nie? Gyrosie. To może chodźcie pożegnać.
Ile zależy, ile tam masz odcinka. Gdzie jesteś?
Tutaj jestem.
Tu jesteś.
No to także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli chcecie więcej Minecrafta, to napiszcie mi w komentarzach. Zaproponujcie też może, jakie tryby wy najbardziej lubicie i postaram się właśnie z tego nagrać. Także trzymajcie się, nara!
Cześć.